Późnym wieczorem 28 lutego 1953 roku do daczy Stalina w Kuncewie przybyli Nikita Chruszczow, Ławrentij Beria, Wiaczesław Mołotow i Nikołaj Bułganin, wezwani na naradę, aby omówić najważniejsze sprawy państwowe. Miało to być jedno z wielu spotkań, jakie odbywały się w tym domu, ale stało się spotkaniem historycznym, gdyż wtedy po raz ostatni widziano Stalina żywego. Dacza w Kuncewie, odległym od Moskwy o 35 kilometrów, odegrała bardzo szczególną rolę w życiu Stalina. To była jego druga dacza. Pierwszą otrzymał na początku lat 20. w Zabołowie, na polecenie Lenina, niezadowolonego, że Stalin w Moskwie ma bardzo skromne mieszkanie. Kazał przydzielić nowe mieszkanie i daczę w Zabołowie. Na początku lat 30. Stalin otrzymał daczę w Kuncewie i tam właśnie, w tej daczy w Kuncewie, rozegrały się najważniejsze wydarzenia w życiu Józefa Stalina. W nocy z soboty na niedzielę, 22 czerwca 1941 roku, Stalin pracował do późna w swoim kremlowskim gabinecie. Aczkolwiek niedzielę postanowił przeznaczyć na odpoczynek w podmiejskiej daczy. Około godziny pierwszej wyjechał z Kremla. Do Kuncewa przybył około godziny drugiej, nieświadom, że lada moment uderzą niemieckie wojska zgromadzone wzdłuż granicy ze Związkiem Radzieckim. A ta wojna pochłonie życie 27 milionów obywateli jego państwa.
Wiedział, że Niemcy skoncentrowali wielkie siły wzdłuż granicy radzieckiej, ale miał nadzieję, że uda się uniknąć wojny w 1941 roku. Zaś na wiosnę 1942 roku jego wojska, odpowiednio już wyposażone w nową broń, uprzedziłyby atak Wehrmachtu i ruszyły na zachód. Wojska niemieckie uderzyły o świcie na całkowicie nieprzygotowane oddziały Armii Czerwonej. Na polecenie Stalina do ostatniej chwili wstrzymywano rozkazy nakazujące postawienie w stan gotowości bojowej wojsk w nadgranicznych okręgach. Efekt był piorunujący. W ciągu pierwszych godzin niemieckie lotnictwo uzyskało całkowite panowanie w powietrzu, co miało przesądzić o wynikach późniejszej operacji. O świcie w Kuncewie Stalin odebrał telefon od szefa sztabu generalnego generała Georgija Żukowa, który poinformował go o wybuchu wojny.
Faszyści zaatakowali na całym froncie. Dowódca floty czarnomorskiej melduje, że nadlatuje wielka liczba niezidentyfikowanych samolotów. Klimowski z zachodniego okręgu wojskowego donosi, że Niemcy bombardują już białoruskie miasta. Czy zrozumieliście mnie, towarzyszu Stalin?
Gdzie jest Ludowy Komisarz Obrony?
Rozmawia z kijowskim okręgiem wojskowym.
Przyjedźcie na Kreml z Timoszenką. Niech Poskrybyszew wezwie wszystkich członków Biura Politycznego.
Wbrew powszechnej opinii Stalin nie załamał się, słysząc meldunki o stratach. Nie pozostał w Kuncewie, lecz powrócił na Kreml i bardzo intensywnie pracował. Gdy wojska niemieckie podchodziły do Moskwy, daczę Stalina zaminowano, przygotowując ją do wysadzenia. Było to w listopadzie 1941 roku, gdy wydawało się, że lada dzień Niemcy zdobędą Moskwę, do której zbliżali się pokonując kilkadziesiąt kilometrów dziennie, co było tempem nieznanym w historii wojen.
Ludność stolicy przygotowywała się do obrony, ale władze państwowe w pośpiechu ewakuowały się do miast dalej na wschodzie, głównie do Kujbyszewa. Ostatecznie jednak, gdy 19 listopada 1941 roku Stalin podjął decyzję, że pozostanie w Moskwie, ewakuację urzędów wstrzymano. Jego daczę rozminowano, a w jej pobliżu wybudowano schron przeciwlotniczy. Usunięto też miny z głównych gmachów Moskwy. W czasie wojny regułą stały się narady członków biura politycznego w Kuncewie. Te narady trwały przez wiele godzin, często kończyły się nad ranem i zamieniały się w pijackie libacje. W tym domu w Kuncewie nie było przepychu, jakiego można się było spodziewać po domu najpotężniejszego człowieka w Związku Radzieckim. Wśród mebli najcenniejszym sprzętem było pianino, będące i tak własnością rządową. Na ścianach nie było ani jednego oryginalnego obrazu, a jedynie reprodukcje w prostych drewnianych ramkach. W salonie na głównym miejscu wisiało zdjęcie Lenina i Stalina, zrobione w 1922 roku. W sypialni Stalina było proste łóżko, nocna szafka, a on często kładł się spać, przykrywając się tylko kocem albo wojskowym płaszczem. I w takiej scenerii rozegrał się ostatni akt dramatu. Druga wojna światowa, najstraszliwsza w historii cywilizacji dla Związku Radzieckiego, była kataklizmem, który spustoszył kraj. Skala zniszczeń była wręcz niewyobrażalna. Przemysł został zdruzgotany. 32 tysiące zakładów przemysłowych leżało w gruzach. 65 tysięcy kilometrów torów kolejowych było zniszczonych. 100 tysięcy kołchozów i sowchozów zostało startych z powierzchni ziemi, tak jak 70 tysięcy wsi i 1710 miast. Związek Radziecki stał się krajem bezdomnych. Ocenia się, że po zakończeniu wojny 25 milionów ludzi, którzy stracili dach nad głową, koczowało w ruinach i jamach wygrzebanych w ziemi. Taka była cena zwycięstwa, jakie w tej wojnie odniósł Stalin.
W czasie konferencji w Jałcie w lutym 1945 roku sojusznicy przyjęli żądania terytorialne Stalina, choć naiwnie wierzyli, że w państwach, do których weszły oddziały Armii Czerwonej, Polsce, Czechosłowacji, na Węgrzech, w Rumunii i Bułgarii, zostaną przeprowadzone wolne wybory. Stalin, przyjmujący defiladę zwycięstwa w Moskwie w czerwcu 1945 roku, miał już pełną świadomość wielkości swojego zwycięstwa. Koszt nie interesował go. Choć właśnie to jego błędy i zbrodnicze rozkazy doprowadziły do niepotrzebnej śmierci milionów obywateli Związku Radzieckiego. Wydawałoby się, że Stalin zechce wynagrodzić ludzi, dzięki którym odniósł wielkie zwycięstwo w wojnie. Dowódców wojskowych, takich jak Żukow, Rokossowski, Koniew, polityków takich jak Mołotow, którzy prowadzili rokowania z mocarstwami zachodnimi, czy organizatorów terroru, którzy utrzymali w ryzach Armię Czerwoną i umożliwili spacyfikowanie podbitych terytoriów. Tymczasem stało się coś przeciwnego. Marszałek Georgij Żukow jakby w nagrodę za swe wojenne zasługi otrzymał zaszczyt przewodzenia ceremonii podpisania aktu kapitulacji wojsk niemieckich. To był gest, którego Stalin nie mógł odmówić dowódcy kierującemu największymi i najtrudniejszymi operacjami od początku wojny. Lecz zdecydowany był już pozbyć się Żukowa i innych najsławniejszych dowódców, takich jak marszałek Iwan Koniew, którego wojska razem z Żukowem zdobywały Berlin. Nie potrzebował bohaterów przy swoim boku. Zdecydowany był również pozbyć się ministra spraw zagranicznych Wiaczesława Mołotowa, choć ten był wiernym wykonawcą jego polityki. To on podpisał akt z Niemcami w 1939 roku i prowadził sojuszniczą politykę. Gdy w 1941 roku wybuchła wojna z Niemcami, a mocarstwa demokratyczne zdecydowały się zapomnieć o przyjaźni, jaka łączyła walczące państwa, Mołotow konferował z przedstawicielami Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Ławrentij Beria, szef tajnej policji politycznej, wykonawca polityki terroru.
On też w ocenie Stalina stał się zbyt niebezpieczny. Stalin nie potrzebował ludzi silnych, wpływowych, którzy sprawując przez lata najwyższe stanowiska, rozbudowali swe zaplecze polityczne i mogli zamarzyć o pełni władzy. Musieli odejść, czyli zginąć. Jednakże pozbycie się czołowych polityków i dowódców nie było proste. Stalin miał jednak metodę sprawdzoną w przeszłości. Zamierzał, podobnie jak w 1937 roku, rozpętać nową falę czystki, co umożliwiłoby mu postawienie przed sądem najbliższych współpracowników, polityków i dowódców. Zaczął działać w 1949 roku. Los tych ludzi był przesądzony.
Towarzyszu Smirnow, czy wiecie, jaki lekarz leczył Dymitrowa i Żdanowa?
Tak, wiem. To profesor Borys Kogan.
Dziwne. Leczył ich ten sam lekarz i obydwaj zmarli.
To nie była wina lekarza.
A czyja?
Interesowałem się historią choroby Dymitrowa. Zapewniam was, że nic w tej sprawie nie można było zrobić. Sam Dymitrow był bardzo zadowolony ze starań lekarza i polecił go Żdanowowi. Uważał tego lekarza za taktownego człowieka i doskonałego specjalistę.
Nie bądźcie tacy pewni, towarzyszu Smirnow. Wróg jest wszędzie, nawet w białym kitlu. Może uderzyć niespodziewanie i dotkliwie.
Georgij Dymitrow, którego nazwisko stało się głośne przed wojną w związku z oskarżeniem o podpalenie Reichstagu, był sekretarzem Bułgarskiej Partii Komunistycznej, gdy przyjechał do sanatorium do Związku Radzieckiego. I tam 2 lipca 1949 roku zmarł na serce. Stalin, podejrzliwy i nieufny, nie wierzył w naturalną śmierć bułgarskiego komunisty. Nie wierzył również, że w naturalny sposób umarł Andrzej Żdanow, sekretarz Komitetu Leningradzkiego, uważany powszechnie za następcę Stalina. On zmarł na serce 31 sierpnia 1948 roku.
Высокоразвитое социалистическое сельское хозяйство, серьезно поднять культурный уровень и благосостояние народных масс.
Wkrótce po tej rozmowie wiceminister bezpieczeństwa Michał Riumin otrzymał polecenie znalezienia winnych i w listopadzie 1952 roku aresztował grupę lekarzy kremlowskich, lekarzy ze szpitala kremlowskiego. Torturowani przyznali się do winy, a ich przyznanie stało się dowodem dla Rumina, na podstawie którego mógł aresztować każdego lekarza mającego dostęp do czołowych przedstawicieli władz radzieckich. 14 stycznia 1953 roku agencja TASS ujawniła ich nazwiska. Wowsi, Winogradow, Koganowie, Ettinger, Feldman, Greenstein. Agencja TASS zamieściła również komunikat, w którym napisano: stwierdzono, że ci lekarze mordercy, potwory w ludzkich postaciach, zhańbili cześć nauki i splamili godność naukowca. Byli płatnymi agentami obcego wywiadu. Stwierdzono, że większość z nich utrzymywała kontakty z międzynarodową burżuazyjno-nacjonalistyczną organizacją żydowską Joint, założoną przez wywiad amerykański. Stalin przystępował do drugiego etapu swojej wielkiej intrygi. Krym został całkowicie zniszczony w wyniku zaciętych walk, jakie toczyły tam wojska niemieckie i radzieckie do 1944 roku. Dzieła zniszczenia dopełniło deportowanie około 500 000 Tatarów. Jeszcze w czasie wojny powstał projekt osiedlenia na tej spalonej ziemi Żydów. Stalin akceptował to, ale nagle zmienił zdanie. Uznał, że jest to podstęp zmierzający do utworzenia w Związku Radzieckim enklawy ludzi nieprzychylnych komunizmowi. Winą obarczył działaczy antyfaszystowskiego Komitetu Żydowskiego utworzonego w 1943 roku w celu zjednywania poparcia Żydów amerykańskich dla Związku Radzieckiego. Wtedy dwaj członkowie komitetu, Salomon Michoels i Icak Pfeffer, wyjechali do Stanów Zjednoczonych. Przez kilka miesięcy organizowali wielkie imprezy, spotykali się z najbardziej wpływowymi politykami i finansistami, co zaowocowało bardzo wymiernym poparciem militarnym, finansowym i politycznym dla Związku Radzieckiego. Ci ludzie, tak zasłużeni dla zjednywania pomocy, stali się pierwszymi ofiarami nowej czystki, jaką zaczął przygotowywać Stalin. W 1948 roku oskarżono ich o zdradę. Salomon Michels zginął w Mińsku wepchnięty pod ciężarówkę. W końcu 1948 roku aresztowano tego działacza, Salomona Łozowskiego. Nie wytrzymał tortur i przyznał się do zarzucanych czynów. Do zdrady przyznał się również torturowany Fefer. Sprawy działaczy żydowskiego komitetu i lekarzy kremlowskich połączyły się. Stalin uzyskał pretekst do rozpętania wielkiej czystki. Tak jak w połowie lat 30., gdy rozpoczął wielki terror, wykorzystując zamach na Siergieja Kirowa dokonany na jego rozkaz, tak na początku lat 50. postanowił przekonać społeczeństwo, że narodził się spisek i skazać winnych na śmierć. Osobiście nadzorował postępy śledztwa, które miało wykazać, że żydowscy lekarze na rozkaz amerykańskich imperialistów uśmiercili najwybitniejszych działaczy, aby przechwycić władzę.
Postępy śledztwa miały być przedmiotem narady zwołanej do Kuncewa wieczorem 28 lutego 1953 roku, gdy przybyli Beria, Chruszczow, Bułganin i Mołotow. Stalin nie czuł się dobrze. Poprzedniego dnia, 27 lutego wieczorem nie mógł dotrwać do końca Jeziora Łabędziego, które oglądał w Teatrze Bolszoj, i wyszedł przed ostatnim aktem. 28 lutego, gdy wezwał swoich współpracowników, wstał późno, a w ciągu dnia często odpoczywał.
Wiem, towarzysze, że sprawa Korei jest ważna, ale jak wynika z ostatnich raportów, sytuacja nie zmienia się. Prawda, towarzyszu Bułganin?
Całkowity zastój.
No właśnie. A czy towarzysz Beria ma coś nowego w sprawie lekarzy?
Riumin zebrał niezbite dowody, że całe bractwo Wowsi, Kogan, Feldman, Ettinger, Jegorow, Wasilienko, Szereszewski i inni od dawna działali, żeby skrócić życie przywódców. Spisujemy dokładną listę ich ofiar, ale wiemy, że Żdanow, Dimitrow, Szczerbakow zostali zlikwidowani przez ten gang. Na przykład elektrokardiogram Żdanowa został sfałszowany. Ukryli, że miał atak serca i pozwolili mu pracować i to go zabiło. Ale najważniejszą rzeczą jest to, że kryje się za tym żydowska agencja burżuazyjno-nacjonalistyczna Joint. Nici spisku biegną wysoko do partyjnych i wojskowych działaczy. Większość oskarżonych przyznała się.
Co proponujecie? Czy wszyscy lekarze się przyznali? Powiedzcie Ignatiewowi, że jeżeli nie wydobędzie z nich pełnego przyznania się do winy, skrócimy go o głowę.
Przyznają się. Przy pomocy Timaszuka i innych patriotów zakończymy śledztwo. I wtedy wystąpię do was o pozwolenie na publiczny proces.
Zaaranżujcie to. No. A teraz możemy wrócić do sprawy Korei. Czy Chińczycy są gotowi zawrzeć pokój?
Sprawa wojny w Korei interesowała Stalina mniej niż przygotowywany proces kremlowskich lekarzy. Zdawało się, że ta wojna już przygasa. W styczniu 1953 roku urząd prezydenta objął Dwight Eisenhower, nastawiony mniej wojowniczo niż jego poprzednik Harry Truman. Nadchodziły sygnały, że nowy prezydent zdecydowany jest jak najszybciej doprowadzić do zawarcia pokoju. To również była dobra okoliczność dla czystek. Ta narada zakończyła się o godzinie 4 nad ranem 1 marca 1953 roku. Była to ostatnia narada w życiu Stalina. Czy pozostał żywy, gdy jego goście opuścili daczę w Kuncewie? Przez wiele lat wątpiono w to, uważając, że ci ludzie, zdając sobie sprawę, że Stalin przygotowuje czystkę, uśmiercili go. Jaka jest prawda? Proszę Państwa, Klub Sensacji XX Wieku liczy 6,5 tysiąca członków, 6,5 tysiąca ludzi działających dla polskiej historii, opiekujących się polską historią. Ci z Państwa, którzy zechcą wstąpić do Klubu Sensacji XX Wieku, mogą to zrobić, zgłaszając się pod adres internetowy, jaki podajemy na dole ekranu. Przypominam, że podstawowym obowiązkiem, aczkolwiek bardzo symbolicznym obowiązkiem członków Klubu Sensacji XX Wieku jest wspieranie budowy Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. A teraz nie tylko dla członków klubu konkurs. Konkurs, w którym przewidzieliśmy cenne nagrody, stroje klubowe, książki historyczne. Konkurs, którego podstawowe pytanie brzmi: ile wielkich deportacji polskiej ludności mieszkającej na ziemiach wschodnich odbyło się między lutym 1940 roku a czerwcem 1941 roku? Pytanie trudne, ale podsuwam odpowiedź. Otóż Rzeczpospolitej z 28 stycznia bieżącego roku znajdą Państwo artykuł, bardzo ciekawy artykuł profesora Tomasza Strzembosza właśnie na ten temat i w tym artykule można znaleźć odpowiedź na pytanie, ile wielkich deportacji odbyło się między lutym 1940 roku a czerwcem 1941 roku. Na odpowiedzi Państwa oczekiwać będziemy do 1 marca. Do zobaczenia w następnych sensacjach XX wieku.